przepracować w tym nowym składzie.
Teraz już możemy za to połączyć się z zawodnikiem drużyny, która może przepracować razem sporo czasu, siedząc obok siebie, będąc na bootcampie. Paweł Reatz-Jańczak, zawodnik Mad Dogs Pact, jest już z nami. Dobry wieczór, Paweł.
Cześć, cześć, cześć.
Co tam u ciebie, co tam u zespołu? W końcu możecie pograć razem obok siebie. No właśnie, jak to jest siedzieć z chłopakami i móc pobootcampować razem w drodze po lepsze wyniki?
No na pewno fajnie się spotkać z chłopakami i grać na, na, na bootcampie. No niestety dzisiaj nam się nie udało. No trudno, no musimy podnieść głowy do góry, no i po prostu no grać lepiej. Nie będę się powtarzał, bo, bo już ostatnio mówiłem, że, że, że no będzie lepiej i wierzę w to, ale no zobaczymy.
Reatz, ale ostatnio wygraliście, ostatnio nie trzeba było.
No tak, ostatnio, no ostatnio wygraliśmy. Też nie jestem przyzwyczajony przychodzić na wywiad po przegranym meczu, no ale
No tak trafia na ciebie faktycznie już kolejny raz.
no dwa się traf. Znaczy nie, ostatnio wygraliśmy jak byłem, nie?
W sumie nie. Same zwycięstwa, same zwycięstwa były.
Eee, no tak, teraz, teraz porażka, no tak, faktycznie.
Teraz, teraz no. No.
Okej.
Także no.
A tak mówiąc o tym spotkaniu, czy widzisz już teraz tak na gorąco, co najbardziej, powiedzmy, taki jeden element, który nie funkcjonował tak jak powinien, czego wam brakowało, względem też poprzednich spotkań, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, po prostu wygrywaliście.
Nie wiem, może i trochę pewności. Kurczę, ciężko mi powiedzieć na ten moment, co tam się wydarzyło. Na pewno graliśmy po prostu źle. No musimy to poprawić. Też, też mam zawsze tak, takie mam wrażenie, że jak drużyna <laughs> robi zmiany i już wiadomo jest, że po prostu ktoś odchodzi, może nie gra lepiej, ale po prostu grają na luzie.
To gra lepiej?
Mhm.
Mhm.
I to było dzisiaj po prostu widać u Izako, że oni się po prostu niczego nie bali. Oni jechali, robili tak naprawdę to, co chcieli robić i byli przy tym bardzo, bardzo pewni. No.
Mhm. No może X-Komago też jest takim case'em.
Trochę nas, trochę nas zgasili.
Trochę tak, na pewno.
Yy, tak, a w takim razie, no i jeżeli jesteście na bootcampie, to teraz czy też będziecie przykładali jakąś dodatkową wagę do tego, e, uwagę, przepraszam, do tego, żeby e, tego typu porażki e, właśnie bardziej przepracowywać, analizować, co działo się w meczu, czy bardziej mentalnie będziecie się motywowali po tego typu performance?
W sensie, no, analizujemy zawsze mecze, czy wygrane, czy przegrane, zawsze analizujemy, staramy się wyciągnąć jak najwięcej wniosków. Myślę, czy to robimy online, czy na bootcampie, to no po prostu zawsze to robimy, więc to tak naprawdę dużo nie zmieni, ale no, przez to, że jesteśmy tu razem, to możemy łatwiej sobie przekazać te inne informacje podczas, no wiadomo.
Mhm.
No, jestem trochę załamany i ciężko mi się mówi.
Jasne, to zrozumiałe.
Widać.
A w odniesieniu właśnie do tego czasu bootcampu, dzisiaj widzieliśmy was na mapie Ancient, jeszcze troszkę dla nas niestandard- niestandardowej, rzadko się pojawiającej. Dzisiaj mieliście ugrać i co nas trochę zaskoczyło, wybrała tę mapę ekipa Izako Boars. Wy często wybieracie z kolei Overpassa. Niedługo gracie kwalifikacje do rozgrywek międzynarodowych, z tego co wiem, jutro pod wieczór macie, macie takie spotkania rozgrywać. No i właśnie, banuje się wam Overpassa, więc jest gdzieś ta opcja, żeby grać Ancient. Jak ty w tym momencie oceniasz przygotowanie Mad Dogs Pact do grania tej mapy i czy właśnie czas bootcampu to też będzie dla was taki moment, żeby tę mapę jeszcze bardziej przepracować?
Yy, ogólnie to co do Ancient, to dużo też trenujemy tej, tej, tej mapy i no lubimy ją grać. Oprócz Sobola to tak naprawdę każdy z nas lubi tą mapę, więc no to no mam nadzieję, no wszystko, wszystko.
Co mu tam się nie podoba? Okej.
Mówi, że tragiczna mapa.
Drużyna najbardziej.
<laughs>
No, ale ważne, że, ważne, że, że, ważne, że my lubimy, tak?
Ale nie, właśnie, ale nie.
W czwórkę i w piątkę w sumie, więc no.
Vince też preferuje. Vince też preferuje, a tak jak zawsze mówicie...
Tak, preferuję. Ja zresztą za, za czasów Ago to też zresztą no Ancient to jest moja ulubiona mapa, więc ja, ja bardzo lubię. W ogóle ja bardzo lubię nowe mapy, jak są wprowadzane.
A z czego to wynika? Z czego to wynika, że tak lubisz te mapy?
Ja, no właśnie, ja ogólnie, w sensie ogólnie to uważam, że jak są wprowadzane nowe mapy, to jest taka świeżość.
Co jest tam charakter charakterystycznego?
No i gracze tak naprawdę jeszcze nie wiedzą, co typowo tam grać, jak grać i łatwo jest wykorzystać tą niewiedzę przeciwników, tak samo naszą niewiedzę, bo my też nie wiemy, wiadomo, w stu procentach jak się gra tą mapę, no ale po prostu jest taki większy freestyle. A na innych mapach, które już się gra od sześciu, pięciu lat, to jest pewien schemat, robisz wszystko na dany timing, jest wszystko tak naprawdę dograne, każdy wie, jak grać daną map-, daną pozycję, co zrobić, a to tak naprawdę każdy się uczy.
Mhm.
I to jest właśnie fajne i no fajnie jakby w ogóle Valve wprowadzało, wprowadzało częściej nowe mapy, no ale jak, jak widać za bardzo no nie są chętni.
No nie możesz mieć tak dobrze najwidoczniej.
Ale masz nową operację, masz nową operację, to się cieszę.
O.
O, misyjki, misyjki, porób.
No jest operacja, no ale misji jak ja nie, a ja akurat nie, nie robię tego, no
Misyjki rób, misyjki.
Ja też.
ale
<laughs>
Dobra, Reatz, teraz nie zabieramy tego cennego bootcampowego czasu. Porozmawiajcie o tym meczu, porozmawiajcie o tym, co dalej chcecie robić i grać. Dziękujemy za rozmowę, dziękujemy za to spotkanie. Do zobaczenia niedługo.
dziękuję również, na razie, trzymajcie się.
Cześć, cześć. No, tu na pewno dużo jest opcji, więcej map w map poolu. Ty się tym zajmowałeś, ostatnio nagrywałeś nawet jakiś materiał na ten temat, prawda?
No nawet dyskutowaliśmy z Łukaszem na ten temat.
Dużo, tak, dużo teorii.
Ja dalej podtrzymuję, podtrzymuję.